Hejka, hejka, witamy Was bardzo serdecznie, jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj zapraszamy Was na test zamka.
Krzysiu? Biometrycznego.
Właśnie.
Tak, firmy WeLock i to jest zamek, który ma możliwość odczytywania kciuka.
Jakie plusy ze sobą niesie, jak to wygląda po dłuższym użytkowaniu, jak się sprawdza, to powiem Wam właśnie w tym odcinku. Krzyś też zademonstruje, jak go używać, jak go przystosować. Także zapraszamy Was na odcinek, bo jest on całkiem przydatny w kontekście dłuższego stosowania, naprawdę fajny gadżet. Intro i zaczynamy test. Zacznijmy może od tematu, jak go zainstalować, jak go uruchomić, jak go przystosować do Waszego domu. Tą częścią zajmie się Krzyś, ponieważ on tutaj jest specem i ja tylko użyczyłam swojej ręki dla demonstracji. Także część pierwsza, czas start.
Zamek dociera do nas w pudełku kartonowym. Z samej góry wita nas instrukcja. Zamek jest ciężki. Z lewej strony mamy tutaj czytnik linii papilarnych, z prawej strony mamy po prostu gałkę, która jest jakby od wewnątrz domu i ona zawsze działa, zawsze mamy możliwość przekręcenia jakby tutaj klucza, natomiast z drugiej strony działa to tylko w momencie, gdy zostanie rozpoznany użytkownik, czy tam włączymy to z aplikacji, bądź przyłożymy specjalną kartę. Zamek dociera do nas bez baterii, więc pierwsze co, to będziemy musieli te baterie uzupełnić. W zestawie mamy trzy karty, którymi również możemy otworzyć zamek. Te karty możemy w różny sposób zaprogramować. Możemy zaprogramować je, żeby działały ciągle, bądź żeby działały na przykład tylko przez tydzień, żeby dać dostęp komuś do domu. Dodatkowo jest śrubokręt, jest to najzwyklejszy śrubokręt, taki śrubokręt raczej każdy w domu ma, ale fajnie, że producent go dodaje. Mamy tutaj również zapasowe śrubki, jak i taką ważną dodatkową śrubkę, no i jednocześnie tam jeszcze jest imbus. Tym imbusem możemy otworzyć zamek, żeby dostać się do baterii, aby móc je tutaj uzupełnić. Po odkręceniu śrubki możemy zdjąć pokrywę i tutaj już nam się ukazuje, w jaki sposób powinniśmy ułożyć baterię. Po otwarciu klapki, ta klapka na początku nie ma właśnie tej śrubki, tą śrubkę później dopiero zakładamy. Teraz zajmiemy się wkładaniem baterii, także tak jak mówiłem, jest oznaczenie, w jaki sposób te baterie należy tutaj uzupełnić. Baterie nie mam w pełni naładowane, to są akumulatorki akurat, ale one nie są w pełni naładowane, co później będzie widać również na zamku, że zamek nie ma jakby baterii na full. Co fajne jest, że widać po prostu, że ta bateria, ile tej baterii zostało nam, abyśmy wiedzieli, że powinniśmy ją wymienić. I właśnie tą dodatkową śrubką Zamykamy tutaj klapkę do baterii. I do tego przydaje nam się właśnie ten śrubokręt, który tutaj został dołączony. Zakręcamy wszystko i od tego momentu już zamek zaczyna działać. Na początku zamek uruchamia się w trybie takim, że każdy odcisk palca jest w stanie jakby zostać wykryty i żeby dało się nim otworzyć ten zamek, więc jak zobaczycie, ja właśnie przyłożyłem kciuk i od razu zamek zaczął działać. Teraz odkręcam tutaj imbus, który służy do odsuwania bądź przybliżania tego pokrętła w zależności od tego, jak szerokie macie drzwi. Tak żeby to pasowało zarówno jedną stronę, jak i drugą stronę, jesteśmy w stanie odsunąć i przysunąć. Do zamka jest dedykowana aplikacja. Zamek należy połączyć z tą aplikacją i uzyskujemy później dostęp do wszystkich funkcji tego zamka. Przyciskiem kluczyka jesteśmy w stanie otworzyć zamek, będąc w zasięgu tego zamka. Możemy też to zrobić za pomocą takiego specjalnego urządzenia, żeby połączyć to wszystko z Wi-Fi i otwierać w ogóle przez komórkę zamek. W tym momencie, jak zobaczycie, mogę kręcić gałką, ponieważ otworzyłem ten zamek komórką. Długie przyciśnięcie przycisku włączenia, przechodzimy do trybu administratora i dodajemy palec pierwszego administratora, który później będzie jakby autoryzował wszystkich kolejnych użytkowników tego zamka. I teraz, gdy dodaliśmy użytkownika, przykładając palec do czytnika, jesteśmy rozpoznawani i jesteśmy w stanie przekręcić gałką, aby otworzyć drzwi. Marta jeszcze nie została dodana jako użytkownik zamka, więc teraz, gdy będzie próbować po prostu otworzyć ten zamek, to nie będzie w stanie z tego względu, że jej linie papilarne jeszcze nie są dodane do tego zamka. Ale teraz zobaczcie, Marta przykłada palec i palec nie został rozpoznany, więc zamek się po prostu nie kręci. Teraz, aby dodać kartę, która będzie nam tutaj działać z zamkiem, karta wygląda właśnie tak. Będziemy potrzebować do tego aplikacji. Musimy przejść do odpowiedniej opcji i wybrać tutaj wszystkie ustawienia tej karty. Teraz jak widzicie, zamek nie działa, ale po przyłożeniu tutaj karty zamek się uaktywnia i jesteśmy w stanie normalnie kartą otworzyć zamek. Montaż zamka jest bardzo prosty. Jeśli kiedykolwiek montowaliście zamek do drzwi, to bez problemu sobie poradzicie. U nas, w naszym przypadku, musiałem wykręcić dwie śruby, które trzymały mi tutaj taką ozdobną zasłonkę w drzwiach i trzecią śrubę, która trzyma zamek. Ją jak wykręcimy, to wtedy mamy możliwość wyciągnięcia całego zamka. Po wyciągnięciu zamka po prostu w odwrotnej kolejności zakładamy nowy zamek i wkładamy w dziurę w drzwiach. Następnie przyłączamy to wszystko tą boczną śrubką i Kończymy tymi dwoma śrubkami, które tutaj trzymają nam te ozdobne elementy. No i przyszedł czas na sprawdzenie, czy wszystko działa. Zamek, drzwi zamknięte. Teraz jak widzicie, zamek się kręci. Nie jesteśmy w stanie otworzyć drzwi. Używając karty, którą programowałem wcześniej, teraz możemy ją przyłożyć do tego zamka. Zamek się uaktywnia i mamy możliwość otwarcia zamka i otworzenia drzwi. Tak samo to działa w momencie, kiedy przyłożymy palec, który mamy zaprogramowany. Chodzi tutaj o te linie papilarne. Tak samo jesteśmy w stanie to zrobić, czyli w tym momencie tutaj mamy znowu drzwi zamknięte. Po przyłożeniu tutaj palca będę mógł otworzyć te drzwi, czyli przykładam kciuka, zamek sczytuje moje linie papilarne, rozpoznaje mnie, więc daje mi możliwość przekręcenia gałki i drzwi znów są otwarte.
I teraz czas na część drugą, czyli jak to się sprawdza po dłuższym użytkowaniu. I powiem Wam, że jak dla mnie byłam zaskoczona, bo na początku bardzo byłam sceptyczna. Gdy Krzyś go zainstalował, to myślę, no dobra. I moje zdanie zmieniło się po pierwszym razie, gdy kolejny raz czegoś zapomniałam w domu i nie miałam jak szukać kluczy. Wiecie, Mikołaj już w samochodzie, samochód odpalony, Krzyś czeka, a ja jeszcze muszę wrócić po coś do domu. W momencie jestem w stanie odblokować, wejść do domu, <laughs> zablokować dom, zareglować i wszystko działa nienagannie.
Też mi się to podobało, też wiele razy z tego korzystałem, żeby po prostu wejść do domu ponownie bez szukania kluczy, bez wkładania klucza w zamek, tylko wystarczy palec i od razu Wam się drzwi otwierają.
Zamek działa bardzo szybko, bardzo fajnie odczytuje te linie papilarne. Nie ma czegoś takiego, że on nie odnalazł tych, chyba że pomylicie sobie palec, więc tylko i wyłącznie wtedy. Natomiast nie ma z tym zupełnie problemu. Baterie trzymają bardzo długo, bo pomimo tego, że Krzyś zainstalował niepełne baterie,
Tak, w połowie naładowane to trzymają do dziś, a to już jest jakiś miesiąc, odkąd mamy, albo półtorej, odkąd mamy ten zamek.
półtorej.
To działa świetnie. Nasze drzwi też są nastawione bardzo na słońce, bo tam jest bardzo słoneczna część.
Oj tak.
Po tych drzwiach bardzo mocno słońce świeci.
Tak. Tam jest temperatura ogromna, że naprawdę...
I z zamkiem nic się nie stało. Tak samo ta część również często po niej pada deszcz, a zamek jest wodoszczelny, więc też się z nim nic nie dzieje, że możecie go dać też na zewnątrz. Ale w bloku również się sprawdzi.
Dokładnie. Jeżeli chodzi o wygodę użytkowania, no to tutaj jest absolutnie bez zarzutu. Jedyne, co jest moim takim minusem, no to to, że on jest dość wysoki i przyrżnęłam kiedyś w niego głową. Ale tak samo przyrżnęłam w klucz, który zostawiłam w drzwiach, więc to chyba taka ma uroda. <laughs>
Tak, zamek dosyć wystaje, jest dużym zamkiem, jest naprawdę widocznym na drzwiach, dlatego Marta w niego uderzyła.
Tak. Tak, jeżeli macie szersze drzwi, to zupełnie nie będzie z tym problemu, on się o wiele bardziej schowa. Natomiast ja jestem utalentowana, jeżeli chodzi o takie rzeczy i jeżeli w coś można walnąć, to ja na pewno w to walnę.
Także to tak informacyjnie, natomiast sam zamek wygląda bardzo nowocześnie. Mi to absolutnie nie przeszkadza. Ze środka, z wewnątrz domu jest bardzo funkcjonalny, działa to automatycznie, więc tutaj nie musicie żadnych nic przykładać, żadnych udziwnień i utrudnień, tylko po prostu zamykacie to jak...
Zwykła gałka jest od środka.
Tak, i zamykacie i jest git.
Możecie zapamiętać 100 palców, jeśli chodzi...
Myślałam, że stopę chcesz powiedzieć.
<laughs> Nie, 100 palców po prostu. Możecie zapamiętać 100 palców i 20 kart.
I tym samym sposobem przechodzimy do części trzeciej tego filmu, czyli do czego właściwie nam taki zamek. Oprócz tego, że fajnie go mieć w domu, bo jest po prostu wygodnie. Wiadomo, że jest to kwestia indywidualna. Jeden woli po prostu klucz i jakiś tam konkretny zamek, inny woli linie papilarne, jeszcze ktoś inny otwiera swoje drzwi na kod i tak dalej, i tak dalej. Rozwiązań aktualnie jest bardzo wiele. My pokazujemy Wam jedno z nich, które może nie być dla Was oczywiste, ponieważ zwykły zamek zna każdy. A to jest taka nowość, która może się w wielu przypadkach przydać. I jakie to mogą być przypadki? Biorąc pod uwagę to, że możemy zaprojektować te karty i tak dalej, to no z życia wzięty przykład, że macie na przykład ekipę remontową i nie jesteście w stanie na przykład na miesiąc czy na 2 tygodnie wziąć urlopu i stać z tą ekipą. Możecie na ten czas dać kartę, którą będą sobie te drzwi otwierać i po tych 2 tygodniach już drzwi nie otworzą. Dlaczego to jest fajne?
Mhm.
Powiecie, o, dałbym klucz. No dobra, ale klucz można wyrobić albo go zgubić.
Tak, to jest właśnie, nam się to wydarzyło, że daliśmy właśnie panu, który robi nam łazienkę klucz, a on go po prostu zgubił w międzyczasie.
Tak. Tak.
No i musieliśmy przez to wymieniać po prostu zamki w domu. Ten klucz się później znalazł, gdzieś tam na ogrodzie był w błocie, także
Bo to było na początku, gdy remontowaliśmy dom, zaraz po wprowadzeniu, jeszcze przed wprowadzeniem w sumie.
tak. Mhm.
Ale była taka sytuacja i nie jest to do końca bezpieczne, no bo mógł się zgubić, ale może coś innego tam się zadziało, nie znamy tych ludzi i to nie jest okej.
Mhm.
Możecie ten zamek wykorzystać na przykład, jeżeli macie piękny dom i ogrodnika, tam gdzie macie kosiarki i inny jakiś tam schowek, możecie mu dać taką kartę i on ma wejście tylko do danego budynku, załóżmy, czy wydzielonej części w domu.
Mhm.
Kolejna rzecz to już tak bardzo perspektywistycznie, jeżeli chodzi o pracę i wejście do jakiegoś miejsca, do którego nie chcecie, aby wchodzili inni ludzie, tylko na przykład pracownicy, jesteście w stanie rozdać te klucze albo po prostu zeskanować linie papilarne.
Zeskanować się palce tak, żeby te osoby, które mogą, wchodziły do tego pomieszczenia po prostu z jakimiś dokumentami albo z czymś, co kto gdzie ma mieć dostęp po prostu.
Dokładnie. Tak samo, gdy wyjeżdżacie na wakacje, jesteście w stanie dać komuś kartę, żeby podlał Wam chociażby kwiaty i tak samo nie ma tego problemu ze zgubieniem. No dobra, powiecie, można zgubić kartę, no ale możecie na przykład, nie wiem, siostrę czy tam mamę upoważnić, że wpisujecie jej linię papilarną i ona też może być u Was w domu. Czasami te klucze po prostu się gubią. A fajnie jest mieć klucze u kogoś innego, no nie?
Mhm.
Gdyby wasze się zgubiły, załóżmy, i żeby wejść do domu, nie?
No bo często tak się robi, że jedziecie na wakacje, dajecie komuś klucze po prostu do waszego mieszkania, domu, żeby po prostu, nie wiem, zaopiekował się kotem albo po prostu tymi kwiatami, no nie?
Tak.
To w tym momencie można po prostu dać ten Tą linię papilarną i wtedy sobie wchodzi bez problemu.
Dokładnie.
Później możecie tą linię papilarną w każdym momencie usunąć po prostu, żeby już nie mieli dostępu w tym innym czasie do waszego domu.
Dokładnie. I tych rozwiązań jest bardzo wiele. Jestem ciekawa, jakie Wy macie pomysły na to, jak to można wykorzystać. Natomiast tylko to jest część. Można to też rozbudowywać o bardziej takie, wiecie, rzeczy typu, no nie może ktoś wejść do domu w jakiś tam punkt, bo na przykład dziecko, bo na przykład macie jakiś schowek z takimi wrażliwymi dokumentami, macie biuro w domu i tak dalej. I znowu tu jest kwestia tych gubienia kluczy, nie gubienia kluczy. No my mamy tendencję do gubienia kluczy, dlatego temat jest dla nas ważny. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, no to uważam, że tutaj to bezpieczeństwo jest takie same jak w przypadku zwykłego zamka, na zwykły klucz. No i ktoś mi powie, że nie wiem, coś tam można zrobić, no wytrych też można mieć, no nie, więc oprócz zamka i tak powinniście mieć alarm.
No dokładnie.
To jest bardzo ważne. Natomiast jeżeli chodzi o sam test tego zamka i jeżeli ktoś się zastanawiał, to wydaje mi się, że ten test odpowiedział na wszystkie Wasze pytania, pokazał, jak to działa, jak to wygląda, a sam zamek jest bardzo solidny.
Czy mi się z niego super korzysta. Ja jestem z niego zadowolony.
Mi też.
Podoba mi się ta prędkość tego, że wiesz, że wychodzisz, zamykasz i nie zajmujesz się kluczami i tak dalej.
Nie czekasz.
Nawet jeśli zapomnisz tych kluczy z domu, to nic się nie stanie, bo palec zawsze masz przy sobie. No albo jak jesteście załadowani już zakupami, nie musicie szukać gdzieś po torebce, po kieszeniach tych kluczy i w tym momencie przykładacie tylko palec, no nie?
Tak. Tak, tak. To jest tak wygodne jak te automatyczne bagażniki, które się otwierają.
Tak. Mhm.
Też ktoś kiedyś powiedział, na co to komu? A potem każdy kopie pod bagażnikiem nóżką, żeby otworzył mu się automatycznie. Także ta automatyzacja jest całkiem fajna. Zamek nie zatrzaskuje drzwi. To nie jest tak, że na przykład wyjdziecie i zamek się zatrzaśnie i sam automatycznie zamknie. Nie ma takiej funkcji.
On się sam nie przekręca po prostu, no nie?
Nie ma.
Jego bateria służy tylko do tego, żeby odblokować czytnik linii papilarnej, odblokować czytnik kart i w tym momencie po odczytaniu prawidłowym jesteście w stanie sami przekręcić gałką, także...
Tak. Co też jest, jakby nie było, trochę plusem, bo wiecie, gdyby na przykład, nie wiem, tam się skończyła mu w połowie bateria czy coś tam, no to jest takie już daleko idące myślenie. Natomiast on jest częściowo automatyczny, bo wy musicie go zamknąć, no nie? I wy musicie go otworzyć. Nie robi tego sam, więc to też jest fajne.
Dlatego tej baterii starcza na dłużej, no nie? Bo w tym momencie on tylko działa, żeby to odblokować, no nie?
Tak.
A siłą fizyczną już sobie tym sami kręcicie.
To nie jest film, gdzie my mówimy idźcie i kupcie ten zamek, bo to jest film, który ma Wam pokazać nowe rozwiązanie i może akurat w Waszym domu będzie to całkiem sprytne rozwiązanie i stwierdzicie, że a, no, przemyślę temat.
Albo gdzieś do jakiegoś pomieszczenia, niekoniecznie do wejścia do domu, no nie?
Dokładnie, dokładnie, więc bardzo się cieszymy, że mogliśmy Wam pokazać taki test, bo to dla nas też była nowość i fajnie było to przetestować, fajnie było to tutaj Wam zrobić i jesteśmy ciekawi, jaki test proponujecie jako kolejny. To zapraszamy Was do sekcji komentarze, a my już mamy kilka przewidzianych nowych testów, jeżeli chodzi o sprzęty domowe, także zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie, żebyście byli na bieżąco i widzimy się już za niedługo. No i wiecie, like dla Krzysia, bo on to całe pięknie zmontował I całe nagrał, także naprawdę rewelacyjnie to wygląda i tak merytorycznie to powiedział, że bajka. Żegnamy się z Wami, do zobaczenia w kolejnym. Bye!
Bye.